Modlitwa Wrastać razem z Tobą. Panie, byśmy wrastali razem z Tobą. Wychodzą nowe pędy, ręce wyciągnięte do góry, jak nowo powstałe liście. Pochłaniając Twoje światło i ciepło, Panie, byśmy wrastali razem z Tobą. Panie, byśmy wrastali razem z Tobą w słońcu i deszczu, w ciemności i świetle. W chłodne dni i letnie dni, od wiosny do zimy, Panie, byśmy wrastali razem z Tobą. Panie, byśmy wrastali razem z Tobą i wydali owoce, to jest dla Ciebie miłe. Daj nam Twojej żywej wody, nakarm pożywieniem wszystkich. Panie, byśmy wrastali razem z Tobą. Amen.